No i teraz jeżeli stwierdzasz, że za wiele jest tych kontekstów, w których on nie jest na energii męskiej, mówię, kończcie takie relacje, bo się męczycie. I znowu macie red flag albo green flag. Jak facet nie ma zasad, nie przestrzega jakichś zasad, jest chaotyczny, to jest red flag. To znaczy, że jest daleko od energii męskiej. Energia męska nie pozwoli sobie na to, żeby nie było zasad. Jak ci coś powiedziałem, to to kurwa zrobię. Lubię być dla ciebie taka. Ja tu dostaję informację, że ona nie robi tego, bo musi. Ona po prostu to lubi. Rozwala system. Jedno zdanie, cały dzień znowu zrobione. I prawdą jest, że energia męska rządzi światem. No bo świat jest mentalno-fizyczny. Ale całe zasilanie leci od was. Przychodzi mi to z taką łatwością, bo jak jesteś naturalna i ty dostajesz tą prawdziwą energię męską, to to ci z łatwością przychodzi oddawanie tego wszystkiego, co wcześniej wam pokazałem. No to skoro to jest zaburzone z jednej strony, nie? Z męskiej, no to to musi być zaburzone z żeńskiej, bo wy sobie musicie tą część męskiej same nadrobić. No i kółko zamknięte. Wykorzystujcie facetów zgodnie z przeznaczeniem, do jakiego oni są stworzeni. Rozwiązywanie problemów. Mówimy o energii męskiej, bo teraz jak jest jakiś chłop, to on ci nie rozwiąże problemu, ci narobi problemów. Ja chłopakom powiedziałem tak, panowie, jak kobieta przy was poczuje się niekomfortowo w rozumieniu strachu, przerażenia, niebezpieczeństwa, to znaczy, że coś spierdoliliście. Wy nie możecie dopuścić do tego, żeby ona to poczuła. Wbijcie to sobie do tych waszych głów. Jeżeli jakieś jest niebezpieczeństwo skierowane w waszą kobietę, to jest skierowane w was. I tak macie funkcjonować. Kobieta komunikuje się, aby wyrazić emocje i nawiązać połączenie. No i tu się mijamy, nie? Energia męska z żeńską. No bo wy chcecie wyrazić emocje, a my chcemy rozwiązać problem. Jedno najgorsze, co możecie zrobić, to matkować swojemu facetowi. Jak mu matkujecie, psujecie relacje. Na dzień dobry. Tracimy pociąg seksualny do was wtedy. Nie planujemy z wami niczego. Będziemy was traktować jako mamę, czyli że można coś przyjść, powiedzieć, okej, ale nic więcej. Nie będzie czułości, no bo jesteś mamą. Ja cię mogę przytulić, ale to będzie przytulenie mamine, a nie partnerskie, takie związkowe. W komunikacji z mężczyzną bardzo ważne są pewne cechy komunikacji, które zaraz wam wymienię. I możecie sobie zanotować, bo to jest ważne. Po pierwsze, ważne jest